Wspieranie ramy, kroku, B, C-step. Instrukcje ramowe domy są wspaniałą opcją dla szybkiej i niedrogiej osoby. Jak zainstalować drzwi zewnętrzne? Niezawodną barierą na ścieżce zimnych lub nieproszonych gości są drzwi wejściowe. Drugie piętro domu z własnymi rękami. Jedną z znaczących zalet prywatnego domu jest możliwość rozszerzenia mieszkalnego. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Beton piankowy to popularny materiał budowlany, który wyróżnia się dobrym ciepłem i właściwościami dźwiękową. Niezależna produkcja betonu piankowego pozwala kilkakrotnie obniżyć koszty materiałów. Wyróżnia się kilka technologii budowlanych, zgodnie z którym wytwarzany jest beton piankowy. Oferujemy zapoznanie się z ich funkcjami i metodami wdrażania. Zakres użytkowania, typy i zalety domowej pianki betonu. Popularność betonu piankowego w branży budowlanej. Wyjaśniono jego zalety. 1. Kierownictwo gospodarcze. Proces produkcyjny nie wymaga specjalnych inwestycji materialnych, materiał jest wykonany z dostępnych materiałów, a możliwość produkcji domowej znacznie zmniejsza jej koszty. 2. Przepuszczalność pary betonu piankowego. Ze względu na fakt, że materiał przechodzi w powietrze, w pomieszczeniu nie powstaje korzystna i zdrowa atmosfera. 3. Bezpieczeństwo środowiska. Beton piankowy jest materiałem przyjaznym dla środowiska, ponieważ w procesie produkcyjnym substancje toksyczne nie są do niego dodawane. Głównymi elementami są piasek, woda i cement. Niektórzy producenci poprawiają wydajność materiału, dodając plastyfikatory i hardenery. 4. Materiał ma lekkie. Ta przewaga znacznie upraszcza proces transportu i układania betonu piankowego. Ponadto do takiego domu nie jest potrzebna masowa podstawa, a prace budowlane są wykonywane nawet na obszarach sejsmicznych. 5. Szybkość instalacji. Zastosowanie betonu piankowego jako materiału budowlanego do budowy ścian pozwala zbudować dom w ciągu 2 do 3 miesięcy. 6. Wskaźniki wysokiego ciepła i dźwięku. Produkcja ścian z piankowego betonu zmniejsza całkowity koszt budynku, ponieważ koszty pozyskiwania ciepła i materiałów dźwiękowych są zmniejszone. 7. Wysoki poziom bezpieczeństwa pożarowego. Beton piany nie spala i nie obsługuje spalania, a ponadto zapobiega rozprzestrzenianiu się płomienia. 8. Uniwersalność dalszego wykończenia. Ściany betonu z pianki są kit, otynkowane, osłonięte drewnem, podszewką lub bocznicą. W tym względzie nie ma żadnych ograniczeń. Wśród wad materiału zauważamy wysoką porowatość, która z jednej strony poprawia wskaźniki izolacji termicznej, a z drugiej strony zmniejsza wytrzymałość. Dlatego transport betonu pianki odbywa się ze szczególną ostrożnością. Ściany bloków piankowych są obowiązkowe, aby uniknąć pojawienia się pęknięć na ich powierzchni po skurczu. Ponadto spienione ściany wymagają dekoracji. Brak zewnętrznej dekoracji prowadzi do wchłaniania dwutlenku węgla z materiałem i zmniejszenia jego wytrzymałości. Dekoracja zewnętrzna wysokiej jakości szybko rozwiązuje tę wadę. Najlepszą opcją jest użycie cegły jako warstwy wykończeniowej. Zakres korzystania z bloków pianki nie ogranicza się do branży budowlanej. Materiał służy do budowy ścian, konstrukcji wspierających w domach wiejskich, budynkach mieszkalnych i biurowych. Ponadto bloki piankowe są szeroko stosowane w procesie izolacji już wzniesionych ścian, ulepszonej izolacji dźwiękowej, w budowie partycji wewnętrznych. Za pomocą tego materiału stare budynki są odbudowywane i naprawiane, ich liczba kondygnacji jest zwiększona, a izolacja dźwiękowa sufitów jest ulepszona. Bloki piankowe różnią się gęstością i ilością porów w materiale. Aby wyznaczyć ten wskaźnik, litera D, przepis na produkcję materiału bezpośrednio określa jego jakość i markę, a wskaźniki te są głównymi w dziedzinie korzystania z bloków piankowych. W odniesieniu do miejsca zastosowania materiał jest podzielony na bloki piankowe, z których powstają partycje wewnętrzne D100 do 300, materiał izolacyjny termiczny D400 do 500, konstruktywny i instruujący D600 do 900, pianka strukturalna blokuje D1000 do 1600. Bloki piankowe o najwyższej gęstości charakteryzują się najniższymi wskaźnikami inspulacji ciepła i są wykorzystywane do wzmocnienia sufitów i pracy w celach konstruktywnych. Ich koszt jest znacznie wyższy niż w piankowych blokach marki D100 do 300. Należy pamiętać, że wilgotność powietrza w procesie układania materiału nie powinna przekraczać 60%. W przeciwnym razie folia barierowa jest nakładana na wewnętrzną powierzchnię materiału. Do układania materiału stosuje się zarówno regularne rozwiązanie oparte na cementu, jak i specjalny klej. Zastosowanie kompozycji klejowej ma wielkie zalety, ponieważ w tym przypadku zimne mosty nie powstają wewnątrz ścian. Ponadto liczba kompozycji kleju do mocowania bloków pianki jest znacznie mniejsza niż cement. Do it yourself bloki piankowe. Standardowa dwustopniowa technologia do produkcji bloków piankowych obejmuje korzystanie z urządzeń w formie generator pianki i instalacja sprężarki dostarczająca powietrze. Mikser w domu jest zastępowany betonowym mikserem. Formularze wypełniania rozwiązania i jego rozwiązanie, dodatkowe urządzenia w postaci miernika i wyposażenia pompowania. Przed rozpoczęciem pracy przygotuj rysunki sprzętu do produkcji betonu piankowego. Następnie zdobądź moduł, najbardziej kosztowny komponent. Ta część urządzenia przekształca środek pieniący się w spienioną substancję, dostarczając ją do rozwiązania. Moduł zasilania służy jako miejsce do wypełnienia rozwiązania, które tworzy piankę. Każdy zbiornik, odpowiedni rozmiar, poradzi sobie z tą funkcją. Moduł transformacji przetwarza rozwiązanie, tworząc pianę z niego. Sprzęt dawkowania dostarcza pianę w pewnej gęstości i ilości, określa markę powstałego materiału. Wśród głównych części generatora pianki odnotowujemy elementy w formie dysze, dołączanie do kołnierza, rura ssąca, część korpusu, komory zmiany, dyfuzor. Do niezależnej produkcji tego urządzenia przygotuj dwie rury, pompę, wąż, zawór. Ponadto zaopatrz się na maszynę spawalniczą i rysunki, zgodnie z którymi dalsze prace są przeprowadzane. Rura fabryczna dla środka pienionego wyróżnia się osobliwą strukturą, jedna część ma wąską strukturę, stopniowo rozszerzającą się, zatem prędkość przekazywania płynu przez rury wzrasta, przy wyjściu wzrasta w jak największym stopniu. Następnie zrób piankę i kamerę, aby uzyskać burzliwe połączenie komponentów. Aby to zrobić, spawaj rury w ilości dwóch kawałków do jednej rury. Jeden z nich znajduje się w części końcowej, a druga pianka karmiącego z narożnikiem. Upewnij się, że rury znajdują się pod kątem prostym w odniesieniu do rurki. Na każdej z rur zainstaluj dwa zawory, zamknij typ, z nim zaopatrzenie pianki jest zatrzymane, rodzaj regulacji, reguluje prędkość i liczbę dostarczonej pianki. Zawory regulacyjne są potrzebne tylko do konfiguracji pierwotnej, w przyszłości nie są używane. Zalecenie: rura boczna o średnicy powinna być 20% więcej niż koniec. Kolejnym etapem jest praca nad pianą. Drugie przygotowanie rury jest wyposażone w dyszę, która zapewnia wyjście gotowej kompozycji. Na rurze wyjściowej zainstalowana jest lejek, co zmniejsza prędkość mieszanki betonu piankowego. Ustaw filtr wewnątrz przedmiotu obrabianego, który przekształca emulsję w piankę. Możliwe jest zakup gotowego filtra lub jego niezależnej produkcji ze zwykłej pędzla do mycia naczyń. Pamiętaj, że w tym przypadku użyj siatki typu drucianego, a nie spirali. Pamiętaj o nich na całej długości rurki, aby uniknąć utraty ruffa. Dodatkowo wzmocnij ją krążkiem. Następnie komora miksująca jest podłączona do karty piankowej. Jednocześnie zainstalowane rury znajdują się na przeciwnych końcach. Aby poprawić prędkość transportu kompozycji wzdłuż rury, zainstaluj element między nimi w postaci dyszy lub podnośnika dyszy. Należy pamiętać, że druga opcja, choć tańsza, jest gorsza, ponieważ zmniejsza wydajność urządzenia o 30%.
Podłącz instalację sprężarki za pomocą rury końcowej i komory połączeniowej. Należy pamiętać, że moc sprężarki powinna wynosić co najmniej 5 atm, a ponadto powinna mieć odbiornik, manometr i zawór redukcyjny. Zainstaluj pojemnik na podłodze, podłącz wąż do niego, aby dostarczyć piankę do miksera. Połącz wynikową instalację z pompą, która uprości zasilanie pianki. To urządzenie nie jest gorsze pod względem mocy zakupionej instalacji, ale jego koszt jest o 3 do 4 razy niższy. Kolejnym etapem jest budowa form dla bloków piankowych. Do tych celów odpowiednie są różne materiały, takie jak drewno, sklejka, stal, polimery. Głównym wymogiem jest tworzenie silnej, a nawet powierzchni, która nie jest podatna na deformację. Aby stworzyć formularz, postępuj zgodnie z etapami, obliczyć rozmiar, utwórz rysunek. Standardowe bloki pianki długości, szerokość, wysokość w planie proporcjonalnym wynoszą 4,2 do 1. Przylegając do takiego stosunku, okazuje się materiałem odpowiednim do budowy ścian i wygodnego opatrunku, bez bloków do cięcia. Oznacza to, że na głębokości formy 15 cm szerokości i wysokości wyniesie 30 i 60 cm. W indywidualnej produkcji bloków piankowych istnieje wystarczająca liczba 30 form dla bloku piankowego. Zamontuj partycje, aby największa ich część znajdowała się na górze. W ten sposób bloki piankowe suche szybciej i równomiernie zyskują siłę. Możliwa jest opcja tworzenia formularzy wielopoziomowych. Najpierw zbuduj dno kształtu, prawie nie napraw na nim ścian i zainstaluj wymienne partycje w środku. Zalecamy przeżycie składanej wersji formularza, a zatem rozmiar bloku pianki, jeśli to konieczne. W produkcji formy sklejki podłącz części między sobą gwoździami i wybierz opcję laminowane. Domowe formy pozwalają tworzyć piankowe bloki wymaganego rozmiaru i kształtu. Należy pamiętać, że przed wylaniem betonu z pianki w postaci drewniane produkty są wstępnie pokryte folią. W przeciwnym razie drewno pochłonie wilgoć z roztworu i odkształci charakterystykę powstałego produktu. Krok B. Kroki instrukcji produkcji betonu piankowego. Do produkcji bloków piankowych będzie wymagany specjalny sprzęt i mieszanina. Skład roztworu dla betonu piankowego obejmuje składniki w postaci 310 kg cementu wysokiej jakości, pół tony drobnego piasku, 210 litrów wody, 1 do 2% środka pienionego w stosunku o masie cementu, modyfikowanie dodatków. W celu produkcji pienionego agenta w domu wymieszaj komponenty w postaci 150 g sody kaustycznej, 1 kg kalafonii, 60 gramów kleju stolarskiego. Agent pieniący nie jest konieczny do robienia w domu, możliwy jest wariant gotowych kompozycji. Instrukcje dotyczące pianki dla bloków piankowych wskazują odsetek dodawania materiału konkretnej marki. Aby uzyskać samowystarczalne produkcję agenta pienionego, postępuj zgodnie z instrukcjami. 1. Przygotuj roztwór klejowy. Wlać klej wodą w stosunku od 1 do 10. Pozostaw na jeden dzień. Następnie podgrzej zbiornik z kompozycją do temperatury 60 stopni, stale mieszając. Masa powinna stać się jednorodna. 2. W ten sposób przygotowano mydło canifol. Doprowadzić sodę do wrzenia. Dodaj kalafonię. Gotuj kompozycję przez 120 minut, aż do jednolitej. Canifol jest przedsupany. Podczas chłodzenia mydeł do 60 stopni podłącz do siebie kompozycję w odległości od 1 do 6. Wlej kompozycję do spędzonej jednostki, aby uzyskać piankę o wysokiej wieku. Optymalna wartość pienionego wynosi 80 gramów na metr sześcienny. Przy niższym wskaźniku pogarszają się jakość gotowego materiału i jego charakterystyka izolacji termicznej. Jakość piany jest określana w ten sposób. Wypełnij wiadro składem wiadra, odwróć go. Jeśli piana jest mocno trzymana i nie przepływa, proporcje są prawidłowe. Schemat produkcji bloków pianki wygląda tak: dostawa piasku z cementem, dodawanie wody, dostanie kompozycji do porizatora, zgłoszenie pentona do formularzy. Należy pamiętać, że dość często pierwsze 3 do 5 bloków piankowych nie otrzymuje pożądanej jakości. Wynika to z następujących powodów: trudność dodania komponentów do pożądanej dawki, zmniejszyć, zwiększając poziom wody, duża liczba spędzonych edukacji, niewłaściwy czas ugniatania, określenie czasu na zbiór siły, wybór trybu suszenia materiału, eksperymentowanie. Wszystkie te wskaźniki prowadzą do normy. Dalszy przepis na produkcję materiału jest stale stosowany. Wadliwe bloki piankowe są używane do wypełnienia podłogi. Zapalniczka w produkcji piankowych bloków marki D900 i wyższej, ponieważ zawierają one niewielką ilość porów, jednak mają mniej właściwości inspirujących ciepło. Do It Yourself pianki betonowe wideo, skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, Nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy stron 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.